Cześć, dzień dobry. W tym filmiku chcę opowiedzieć króciutko o dzisiejszej sesji i o kilku poprzednich, to tak seriami czasem idzie, związanymi z czytaniem Kronik Akaszy. Ponieważ tak się akurat złożyło, znaczy ja w ogóle jestem zdania, że nie przychodzą do nas ludzie, którzy nie mają czegoś wspólnego z nami, czy z naszym problemem, czy z naszym zainteresowaniem, czy z jakąś tam naszą aktualną pracą. To jakoś tak na prawie przyciągania po prostu działa. Bardzo dużo było ostatnio czytania na temat, no nie na temat, to jest źle powiedziane, czytania, które było związane z poprzednimi wcieleniami, gdzie nacisk był na poprzednie wcielenia. To albo samo wypływało, albo wręcz było takim pytaniem zadawanym przez osobę, która chciałaby jej kroniki przeczytać. I wiecie, to jest niesamowite, dlatego że czasem nawet ja czytając, nie znając historii przecież tej osoby, mam takie poczucie, że prawie słyszę to, jak jakby puzzle osiada, brakujący puzzle osiada we właściwym miejscu i ten obrazek wreszcie zaczyna być czytelny dla tego kogoś. Taki niemalże dźwięk temu towarzyszy. I tak było w kilku ostatnich właśnie przypadkach, gdzie zupełnie niewytłumaczalne z logicznego punktu widzenia z tu i teraz rzeczy działy się w życiu tych ludzi, natomiast one były całkowicie oczywiste, uzasadnione, logiczne wtedy, kiedy dochodził do nich właśnie ten szerszy kontekst, czyli informacja z wcielenia, które, jakby to powiedzieć, które postanowiliśmy jako dusza gdzieś, weźmy to w pewien cudzysłów, dokończyć zadaniowo tutaj, w naszym obecnym życiu i w tej przestrzeni. I, um, i, i po drugiej stronie słyszałam takie, wiecie, taki upust energii, takie, taką, taką ulgę, że uff, rozumiem, tak? Wreszcie jakby coś się ułożyło. Nie zawsze tak jest. Ja nie mówię, że to jest, że tak jakby każdy przez to przechodzi i że jeżeli nie poznamy swoich wcześniejszych wcieleń, to w ogóle nie, nie, nie ruszymy z miejsca z pro-, problematyką naszego bieżącego życia. Nie, zupełnie nie. Tym bardziej, że mistrzowie i nauczyciele w kronikach Akaszy naprawdę bardzo często po prostu posługują się symbolami i to symbolami i metaforami. I robią to dlatego, że no po prostu pewne rzeczy muszą być dla nas zrozumiałe, czyli jakby muszą być dostosowane do naszej percepcji, do nie tylko mojej percepcji jako osoby czytającej, ale przede wszystkim do jakby percepcji tej osoby, dla której kroniki są otwierane, no bo to jest dla niej. Yy, więc, więc nie, nie jest tak, że, że tylko i wyłącznie jakby jest tutaj mowa o wcieleniach. Akurat teraz tak ostatnio się ją poukładało, że, że rzeczywiście sporo tych, sporo tych wcieleniowych historii się pojawiło. To oczywiście później tłumaczy też wiele rzeczy związanych z relacjami w naszym życiu. Nie tylko z tym, co konkretnie się dzieje, czy też z problematyką, z którą mamy do czynienia, ale również z ludźmi i relacjami, bo jak pewnie podejrzewasz, jest tak, że z wieloma duszami spotykamy się wielokrotnie, tylko jakby w różnych układach. Pewne rzeczy nie zostały przerobione, a były ważne, więc jak gdyby umówiliśmy się, że schodzimy po to, żeby je podokańczać, po to, żeby się uzupełnić o coś, uzupełnić o jakąś wiedzę. W ten sposób o, wzbogacić siebie, no ale jednocześnie też jak gdyby jakościowo postawić ten, ten, ten krok głębiej w swoją stronę. Czy też powiedziałabym może szerzej i bardziej w stronę, wiecie, w stronę odbudowania połączenia, bo yy, wiem, że wcielenia a połączenie ze Stwórcą to są dwa bardzo odległe tematy, ale jednocześnie one się gdzieś w którymś momencie, dla mnie przynajmniej, stykają i wiążą. Bo obserwując, wyciągając wnioski jakby nie tylko z własnego doświadczenia, ale też obserwując czytania kronik czy, czy pracę w polu kwantowym, coraz częściej dochodzę do takiego przekonania, że każde z doświadczeń, że każda jak gdyby dopełniająca się lekcja zbliża nas do tego, do uświadomienia sobie tego, że my jesteśmy w sposób stały i nierozerwalny połączeni z większą całością. My jesteśmy jak gdyby kroplą w oceanie, czyli jednocześnie mamy jakość całego oceanu, ale też równocześnie jesteśmy kroplą. I, i ulegliśmy, to już nie chcę wchodzić teraz jakby dlaczego tak się stało, to pewnie jest dla Ciebie też jasne. Ulegliśmy pewnej iluzji odcięcia od źródła.
odcięcia od tego połączenia ze wszystkim, co jest, w tym przede wszystkim ze Stwórcą, bo Stwórca jak gdyby istnieje, płynie, jego kropla płynie we wszystkim, we wszystkim, co jest. I odnoszę wrażenie, że te ostatnie sesje, które akurat były mocno tematycznie oparte o wcielenia, o, o reinkarnację, o, o niedokończone lekcje, że one właśnie krok za krokiem przybliżają nas do, do przypomnienia sobie, do poczucia tej jakości yy, połączenia ze Stwórcą wszystkiego, co jest, ze wszystkim, co jest. Będąc osobnymi, ale jednocześnie będąc yy, wszystkim wszędzie i zawsze. I to jest, to jest absolutnie magiczne, yy, magiczna jakość. Po- powiedzieć to w słowach to jest mało, natomiast poczuć to, a można to na przykład też poczuć w medytacji, ten, ten rodzaj połączenia, ten, tę jakość, to jest coś, co zmienia życie, zmienia percepcję, zmienia jakości doświadczeń w sposób natychmiastowy i fundamentalny. Mnie do tego akurat doprowadziły, do tego punktu doprowadziły Kroniki Akaszy, ale też wzmocnione, wzmocnione medytacjami, które robiłam znacznie, znacznie wcześniej. Ale naprawdę widzę i czuję, bo to przede wszystkim o to chodzi, że ludzie, z którymi akurat ja się stykam podczas czytania Kronik Akaszy, mają podobnie, że te puzzle nagle wskakujące w ich życiu w postaci informacji czy inspiracji na miejsce otwierają jakąś nieznaną dotąd, dotąd przestrzeń i ta integracja ze sobą, ze światem zbliża ich do połączenia z tą świadomością, najwyższą świadomością, ze wszystkim, ze wszystkim, co jest. Nie wiem, czy powiedziałam to czytelnie, nie wiem, czy powiedziałam to jakby, czy będzie to dla Ciebie takie jasne, ale jakoś gdzieś głęboko poczułam taką potrzebę, że, żeby to podkreślić, bo, bo raz, że zastanowiło mnie, zastanowił mnie ten, ten, ten ciąg taki właśnie czytania kronik, w których za każdym razem wychodziła jakaś sprawa wcieleniowa i to było bardzo ważne, to nie chodziło tylko o ciekawość, ale też kierunek refleksji i u mnie, i u tych osób, który nas doprowadził do właśnie takich wniosków, jakie Ci przedstawiłam. Więc ym, chciałam się z tym tobą, z Tobą podzielić, że takie cuda w Kronikach Akaszy też, też się zdarzają. Takie impulsy przychodzą i to jest po prostu bardzo, bardzo budujące, bardzo takie um, otulające, uspokajające może nawet. No. To w takim razie życzę wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że do usłyszenia w Kronikach Akaszy w eterze. Tutaj właśnie może coś ciekawego się zdarzy, to, to nagram filmik. Na razie, pa pa.